Czytanie z księgi proroka Izajasza. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiaty jak lilie polne. Niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując z uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Saronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Powiedzcie małodusznym: odwagi, nie bójcie się, oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić. Wtedy oczy niewidomych przejrzą i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło wykrzyknie. Bo trysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie. Spieczona ziemia zmieni się w pojezierze, spragniony kraj w krynice wód, a badyle w kryjówkach, gdzie legały szakale, w trzcinę i sitowie. Będzie tam droga czysta, którą nazwą drogą świętą. Nie przejdzie nią nieczysty, gdy odbywa podróż, i głupi nie będą się tam wałęsać. Nie będzie tam lwa, ani zwierz najdzikszy nie wstąpi na nią, ani się tam nie znajdzie, ale tamtędy pójdą wyzwoleni. Odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na czołach. Osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie. Wracamy z powrotem do proroka Jeremiasza. To jest wyjątkowe słowo, każde jest wyjątkowe, ale to jest to słowo przełomowe, że mogą wrócić z wygnania Izraelici będący w Babilonii. Mają kilkadziesiąt lat spędzonych na obczyźnie. I teraz Pan Bóg przychodzi i zapowiada: wrócicie z powrotem. Jeszcze raz przybędziecie tę samą drogę, którą przeszliście w tą stronę. Niektórzy będą ci sami, którzy mają już tę drogę za siebie. Pewnie byli dziećmi, kiedy wychodzili. Teraz na starość będą mogli powrócić.
Niesamowite słowo, niesamowita zapowiedź, niesamowita obietnica. Spełniła się oczywiście w sposób fizyczny wtedy, kiedy Izrael wrócił po edykcie Cyrusa, wrócił z powrotem do Palestyny, do Ziemi Świętej, do Jerozolimy. Ale to jest słowo, które dotyka również nas, naszych powrotów, z naszych grzechów, z naszych trudności, z naszych zniewoleń, z naszego oddalenia od Pana Boga. I nie łudźmy się, tak jak Izraelici wracali nie ci sami, ponieważ już byli dotknięci czym? Byli dotknięci grzechem, tak jak za pierwszej niewoli, że wracali z Egiptu za 50 bram nieczystości, znaczy za 50 bramami zniewoleń, że to nie była rzecz, która ich nie ruszyła. To była rzecz, która weszła do ich środka, że to zniewolenie nie było tylko ze strony teraz Egipcjan, ale było to zniewolenie, które dotknęło ich duszy, ich serca, ich życia. I Pan Bóg wyprowadza ich, chce ich wyprowadzić również z tych zniewoleń. Wracają. Jest radość, jak i my, kiedy spotykamy Pana Boga, kiedy dzieją się różne dobre, wspaniałe rzeczy w naszym życiu. Ale też jesteśmy świadomi tego, że jesteśmy pokiereszowani. Mamy to zniszczenie poniewolnicze. Jest coś takiego i tego nauczyliśmy się w jakiś sposób, że jeden miesiąc pobytu na dworcu, na ulicy zmienia ci mentalność. To nie jest to, że teraz żyłeś jako bezdomny jakiś czas. Wystarczy miesiąc, że już jak gdyby nie jesteś tym człowiekiem, że masz inne myślenie, inny sposób funkcjonowania, że to cię zmienia. Dlatego teraz wymagać tylko, no ale masz teraz, nie wiem, ciepły pokój, masz zupę i wszystko będzie w porządku, to za mało. Potrzeba tego wyjścia ze zniewolenia. I tak było w przypadku Izraelitów, tak jest w naszym przypadku również. Pan Bóg robi to w sposób adekwatny do sytuacji, do naszego zniewolenia, do naszej krzywdy, ran, wszystkiego, co nosimy w swoim sercu. I to Pan Bóg mówi do nas dzisiaj. Wzmocnijcie ścierpnięte, zdrętwiałe ręce. To, co mamy właśnie powiedziane, że teraz <clears throat> pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Tak dosłownie można przetłumaczyć. Wzmocnijcie ścierpnięte ręce. Kolana drżące wzmocnijcie. To jest to wzmocnijcie, wzmocnijcie. Jest taki Gdyby układ krzyżowy, co mamy wzmocnić? Ścierpnięte, zdrętwiałe ręce. Kiedy cierpną nam ręce? Czasem od nic nie robienia. Nie, że zasiedziałeś się w tej samej pozycji, leżałeś, budzisz się cały, cały ścierpnięty, nie masz czucia w ręce, w rękach. Może być to tego rodzaju ścierpnięcie. Może być też inne, od przepracowania, od przeciążenia, że zaczynają twoje kończyny nie funkcjonować, ponieważ nie wiem, od pewnych prac i tak dalej, siedzenia przy komputerze, niekoniecznie złego, że teraz nie funkcjonują twoje ręce, trzeba coś tam nastawiać, trzeba robić operacje, czy trzeba robić jakieś terapie, ćwiczenie i tak dalej. Więc różne mogą być przyczyny, ale efekt jest ten sam, że nie funkcjonujesz. I Pan Bóg mówi, wzmocnijcie. Tak jak wzmocnijcie kolana drżące. Kiedy nam drżą kolana? Znowu to spektrum jest szerokie. Od tego, że komuś drżą kolana ze strachu, bo się boi i ma ten napad tego drżenia. Może być, że kolana drżą od alkoholu czy innych używek, że nie masz czucia w nogach, że no, nie jesteś panem, nie jesteś władcą tych nóg, że nie są tobie one posłuszne. Może to być właśnie choroba, która jest za mną, że nie jest to teraz tylko wynik mojej winy, ale no, ktoś miał nogi w gipsie, bo ktoś długo leżał położony chorobą w łóżku i to kolano jest teraz niepełnosprawne, nogi cię nie niosą. I Pan Bóg przychodzi do nas dzisiaj, nie wiem, w jakiej sytuacji ty się znajdujesz, wiem, w jakiej ja się znajduję, w jakiej ty się znajdujesz. Czy od tego nic nie robienia masz te problemy, czyli od twoich grzechów, od twoich zaniedbań, od twoich tych spraw, że nie jesteś w stanie przewidzieć, czy nie słuchasz tego, kiedy ktoś ci mówi, że masz coś robić, jak moja znajoma mówi o tym, że jej córka, która jest terapeutką, fizjoterapeutką i wszyscy mówią, a to przyjdź, pomasuj mnie. Ona mówi, nie przyjdę, jeśli nie obiecasz, że Będziesz coś potem ty robić z tym. Że nie ty, tylko moja robota, która będzie do niczego, bo jeśli nie będziesz współpracować, jeśli ty nie będziesz chcieć potem robić dalej tych ćwiczeń, to moja praca jest też do niczego. I z takich, a nie innych względów, nie wiem, co w nas jest, ale jest ten efekt, że mamy teraz te członki, które są zdrętwiałe. Czy chcemy teraz, żeby nas Pan Bóg z tej naszej niewoli, z tych różnych trudności wyprowadził? Bo tu jest właśnie też ten punkt, że ten tekst mówi o tym, że to nie jest tylko, że Pan Bóg przychodzi i mówi i ja robię cuda. Że tu jest pewna rzecz, że Pan Bóg chce zrobić jakiś konkret z nami, ale też On mówi, to wy wzmocnijcie ręce, to wy wzmocnijcie kolana. To jest ta działka, która jest z mojej strony do spełnienia. Często chcemy, żeby Pan Bóg zrobił za nas, jak ci ludzie, którzy przychodzą do tej fizjoterapeutki. Pan Bóg zrobi, Pan Bóg niech nie wiem, teraz zabierze mi chorobę, niech Pan Bóg mnie uleczy, niech Pan Bóg zabierze mi grzech i będzie spokój. Ale Pan Bóg mówi, a czy chcesz współuczestniczyć w tym, masz problem, ale czy jesteś gotowy też wejść w jakąś pracę, w twoje zaangażowanie z twojej strony? Bo co znaczy wzmocnić ręce? Tak wydaje mi się, że takim podpowiedzią jest, że skoro są te ćwiczenia fizyczne, żeby wzmocnić te ręce, może są też te ćwiczenia duchowe, które mogą te ręce wzmocnić. Jakie? Że ta ręka, która teraz daje jałmużnę, nie wiem, tą adwentową, że coś ofiaruję, czy to fizycznie, że coś zrobię dla kogoś, czy dam jakiś pieniądz, czy gdzieś zainwestuję coś, no może i fizycznie, może w inny sposób. Niech Pan Bóg mi podpowie, ale czy jestem gotowy, żeby teraz usłyszeć to słowo i pójść za tym słowem? Nie, jałmużna, czy te ręce w jaki sposób oddane w służbie drugiemu. I druga rzeczywistość, wzmocnić kolana, myślę, że jakoś jednoznacznie, przynajmniej dla mnie się tutaj kojarzy modlitwa, że to jest ten gest, ta postawa, znak, który czynię, żeby pokazać to wzmocnienie. Wzmocnić kolana duchowo mogę poprzez to, że będę się modlił. I to też może w sposób taki konkretny, fizyczny, że uklęknę. Może nigdy się nie modlę na klęcząco, że omijam to. No niby tak, za dziecka się modliłem, a moich dzieci już do tego nie nauczyłem, albo nigdy mnie mama nie nauczyła, nie wiem co. Modlę się, a jak się położę, to przed snem, dopóki nie usnę, jak nie wiem, jakiś środek nasenny traktuję tą modlitwę.
I się dziwię, że ta modlitwa jest taka, jak jest, albo tylko gdzieś tam w międzyczasie, jadąc do pracy czy cokolwiek, wzbudzę sobie jakiś akt modlitewny, czy nawet coś przesłucham, czy spróbuję się nad czymś zastanowić, ale czy mogę zrobić właśnie to konkretne wzmocnienie tych kolan, uklęknąć i coś Pan Bóg w tym momencie podpowiada, minut, że poświęcę na tą modlitwę konkretną, czy prośby, czy dziękczynienia, czy uwielbienia, na klęcząco. Mogę spróbować, bo inaczej jest ta sytuacja, w której jestem, że mam to serce, gdzie jestem przerażony, że <clears throat> to serce, które jest małoduszne, mamy to tak przetłumaczone, małoduszne, powiedzcie małodusznym, ale tak naprawdę tutaj jest serce przerażone. Nie tyle dusza, co serce, lew, nimharelew, czyli przerażone, zalęknione, strachliwe serce. Takie mam. I to jest cała gama. Mnie bardzo jakoś zafascynowało, jak jest to tłumaczone, nie to serce lękliwe. Że to są ludzie, którzy widzą tylko początek rzeczy i boją się pomyśleć, co będzie dalej. I że teraz, jak słucham nawet tego, mam się modlić, ale co to będzie? Już mnie kręgosłup boli, jeszcze nie uklęknąłem. Już nie mam czasu. Jak sobie pomyślałem tylko, że będę musiał jakiś czas Panu Bogu ofiarować. Jest początek, ale już diabeł mnie straszy, co będzie później. <clears throat> Dalej jest jeden z tłumaczy, czy egzegetów mówi, że to są ludzie, którzy są defetystami. To są właśnie ci ludzie, którzy mają to serce lękliwe. Ci, którzy już <clears throat> wprawdzie odnoszę do tej sytuacji tych wygnańców, że nie mogą już znieść tego wygnania. I tylko dlatego, że chcą koniec tego wygnania, tego trudu, nie ze względu na Pana Boga, żeby mi było lżej. I oni mają to serce, które nie potrafi funkcjonować. Tak jak my czasem, że tylko chcemy mieć święty spokój, żeby Pan Bóg przyszedł, żeby zrobił coś ze mną, bo ja już nie mogę tego wytrzymać. Ale to, co Pan Bóg chce zrobić, to chce nas otworzyć na siebie. To jest to coś, co ma mnie nieść. Nie tylko, żeby spełniać moje zachcianki.
<clears throat> Dobrze. I ktoś przetłumaczył to, że to jest to serce, które jest jak tachykardia. Co to jest? To jest ta choroba, która polega na tym zbyt wielkiej częstotliwości bicia serca. Że to serce bije raz, że za szybko, a w drugie może być to bicie nieregularne, że to są ci właśnie ludzie, którzy w ten sposób duchowy dają się powodować. To jest chorobliwe, że serce owszem, że ono same w sobie ma te różne bicie, więcej stresu, więcej wysiłku, serce bije mocniej. Kiedy to przemija, serce spokojnie wraca do <clears throat> normalnego bicia, ale może to być właśnie nie spowodowane tym jakimś wysiłkiem, tylko nie wiadomo czymś. Jest to rzecz chorobliwa, trzeba to leczyć. No i to jest właśnie to, że w jaki sposób ten nasz duchowy lęk, tą tachykardię, czyli to chorobliwe bicie tego serca leczyć. Pan Bóg podaje tutaj konkretną pomoc i to jest to, co przychodzi dalej, że to, co mamy znowu przetłumaczone, odwagi, tak naprawdę jest takie słowo hisku, czyli bądźcie mocni. Wy bądźcie. Ciekawe, że Pan Bóg mówi, nie ja cię umocnię, bądźcie mocni. Już obiecuję ci, że to się może stać. Otworzysz się, ja ci to serce umocnię. Dam ci ten właściwy rytm serca, dam ci ten pokój, że to będzie funkcjonować tak, jak funkcjonować powinno, że nie będziesz żył w tym ciągłym lęku, bo jak wiem, że mam serce mało sprawne, z tego co wiem, to człowiek wchodzi w pewne nerwice i tak dalej. Choroby sercowe bardzo na to wpływają. Oczywiście to są rzeczy fizyczne, ale tutaj dotykamy tych naszych wewnętrznych nerwic, tych duchowych, że się boję, że nie wiem, co będzie, że diabeł mnie straszy różnymi rzeczami. A Pan mówi, bądź mocny, bądź mocny, przezwycięż ten strach, nie bój się. To jest to, co przychodzi, nie bójcie się. Pan Bóg mówi to słowo, które sprawia to, co to Pan Bóg mówi. Kiedy Pan Bóg, to wczorajsze święto, które według naszych kalendarzy miało być dzisiaj, święto Niepokalanej, słowo, które słyszeliśmy wczoraj. Maryjo, nie bój się. Usłyszała, nie bała się. Każdy się boi, boi się wejścia Pana Boga. Jest ta Dobra też lękliwość wobec Pana Boga, ta bojaźń Boża. I człowiek ma to, jest to połączone z różnymi rzeczami. Pan Bóg mówi, nie bój się. I Maryja, która przyjmuje właśnie to przybycie Pana Boga, przybycie anioła, jest tym, które to słowo usłyszała, to słowo i od razu to słowo spełniło się, zadziałało w jej sercu w sposób automatyczny, bo ona była bez grzechu, bo to funkcjonowało. My jesteśmy w grzechu, więc powiedzmy, to nasza nieregularność bicia serca, nasze choroby serca, to nasze, nie wiem, nasze cholesterole wewnętrzne, które mamy i te zgrubienia i te wszystkie niedrożności żyć, mamy to wszystko i Pan Bóg mówi, ja ci to jednym słowem mogę zabrać, możesz funkcjonować dobrze. Czy chcesz mi zawierzyć? Pan Bóg to słowo zrealizował fizycznie, kiedy wyprowadził Izraela z Babilonii, wydawało się z niewoli, która jest nie do przejścia, zrobił cud, powrócili z powrotem. Pan Bóg jest mocny. Pan Bóg, który wyprowadził te tysiące z niewoli po kilkudziesięciu latach, może i jest w stanie, na pewno chce to zrobić, że tego jednego biednego Izraelity dnia dzisiejszego, współczesnego Kościoła, czyli mnie, może wyprowadzić mnie z moich lęków, uzależnień, trudności i mnie może przeprowadzić do ziemi obiecanej, do Kościoła, do relacji z Nim. Obym otworzył się na to słowo, obym go posłuchał. Bądź mocny, wzmocnij kolana, wzmocnij ręce, nie bój się. Amen.
Peccatorum miserere.